Rabbi, we know that thou art a teacher come from God. For no man can do these miracles which thou doest, except God be with him.
Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born?
Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. The wind bloweth where it listeth, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh and whither it goeth. So is every one that is born of the Spirit.
Ewangelia jest dziecinnie prosta. Niestety ludzka teologia i chęć logicznego zrozumienia i zdefiniowania Boga bardzo ją skomplikowała. Historia naszego świata w skrócie wygląda następująco. Bóg stworzył na swoje podobieństwo pierwszego człowieka Adama. Biblia mówi, uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego do nas. Adam został stworzony na obraz Boga Ojca, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Z duszy, ciała i ducha.
Jeśli święty, bezgrzeszny, kochający, dobry, nieśmiertelny Bóg stworzył Adama na swój obraz, to stworzył go świętego, bezgrzesznego, dobrego, nieśmiertelnego, pełnego miłości i wszelkich bożych przymiotów. A to wszystko wypływało z Adama dzięki jego nieustającej relacji z Ojcem. Bóg miał do zaoferowania Adamowi i Ewie tylko dobro. Można powiedzieć, że oni byli w królestwie, byli sprawiedliwi, więc wszystko było im dodane. Adam i Ewa chodzili w duchu. W ten sposób byli nierozerwalnie połączeni z Bogiem. Mieli się jak pączki w maśle i trwałoby to po dziś dzień, gdyby nie pokusa niezależności, samodzielnego poznania dobra i zła. Ojciec przestrzegał Adasia, że gdy pozna dobro i zło, na pewno umrze. Czy padł trupem? Czy umarło jego ciało? Dusza? Nie, ale natychmiast obumarł jego duch. Dlatego Duch Święty nie miał czego wypełnić przez resztę Starego Testamentu, prócz kilku wyjątków. Wszyscy wiemy, co działo się po zjedzeniu tego nieszczęsnego owocu. Ta cenna lekcja trwa już sześć tysięcy lat, a świat rozkoszuje się w poznawaniu dobra i zła i specjalizuje się w tym do dnia dzisiejszego. Ludzie z takim upodobaniem zaczęli poznawać, badać, zgłębiać i doświadczać dobro i zło, że potrzebowali czegoś, co by ich dyscyplinowało. Chcieli prawo, chcieli zakon przykazań i przepisów i otrzymali je. Zanim je jednak otrzymali, w swojej pysze pewnie stwierdzili, że uczynią wszystko, co Pan rozkaże. Oni dostali zakon. I przez ten zakon nie tylko rozplenił się grzech, ale przede wszystkim zaczął być zaliczany. Ludzie nadal poznawali dobro i zło, z tym, że teraz, gdy poznawali zło, zaliczane to im było jako przestępstwo i ciążył na nich gniew oraz wszelkie konsekwencje, czego nie doświadczali wcześniej. Pod prawem grzech się mnożył, przestępstwa rosły, a Boży gniew się wzmagał. Jednocześnie jednak głos Boga poprzez proroków zapowiadał nadejście Mesjasza, który zawrze nowe, lepsze przymierze. Święty Bóg stworzył świętego, bezgrzesznego Adama. Ten upadł, oddając całe bogactwo Boga Ojca, z którego mógł nieskrępowanie korzystać. I cztery tysiące lat później zjawia się Chrystus. Po co? By przywrócić nas do stanu sprzed upadku, usunąć stare serce i podarować nowe mięsiste, zamordować nasze stare grzeszne ciało i wzbudzić naszego ducha, by wypełnił go Duchem Świętym. Kiedy to ma miejsce?
Podczas chrztu. Chrzest w imieniu Jezusa jest na odpuszczenie grzechów. Najlepiej ten proces tłumaczy Paweł w szóstym rozdziale listu do Rzymian. Ale żeby zrozumieć chrzest, musimy zrozumieć, co wydarzyło się na krzyżu. Jezus na krzyżu nie umarł dla ciebie, ale umarł jako ty. Zanim jednak umarł, żył świętym życiem i jako jedyny sprawiedliwy, bezgrzeszny człowiek wypełnił każde jedno przykazanie. Zrobił to, czego ty nie byłeś w stanie zrobić. Nie zrobił tego dla ciebie, ale zrobił to jako ty. Wypełnił pierwsze przymierze, aby ustanowić drugie. Wypełniając prawo, stał się prawem i mógł je znieść dla tych, którzy w niego uwierzą. Zatem to, co wydarzyło się na krzyżu, to wymiana. Jezus umiera jako ty, umiera za każdy jeden grzech w twoim życiu, przeszły, dzisiejszy i przyszły. Znosi nad tobą zakon przykazań i w zamian za to daje ci swoją sprawiedliwość. To się nazywa łaska. Jezus zgładził twój grzech, unicestwił go, starł go z powierzchni ziemi. Dlatego właśnie chrzest jest na odpuszczenie grzechów. O tym pisze Paweł w szóstym rozdziale listu do Rzymian. Przyjmując chrzest, przyjmujemy to wszystko, co uczynił dla nas Jezus na krzyżu. Zanurzając się, nasze grzeszne ciało umiera, uwalniając się od grzechu raz na zawsze. A wynurzając się, rodzimy się w duchu i grzech nad nami już nie panuje, bo nie jesteśmy pod prawem, lecz pod łaską. Stary, grzeszny człowiek umiera raz na zawsze. Stajesz się istotą duchową. Od tej chwili chodzisz w duchu i nigdy więcej nie chodzisz w ciele. Masz cielesne przyzwyczajenia, ale nie chodzisz już nigdy w ciele. Masz cielesne nawyki, które Paweł nazywa sprawami ciała. Jest to balast, bagaż, którego się pozbędziesz dzięki łasce. Grzeszne ciało umarło bezpowrotnie, a to, co jeszcze pozostało, cielesne przyzwyczajenia, nawyki, stare sposoby myślenia ze starego życia, będą eliminowane przez łaskę Jezusa Chrystusa, która uzdalnia cię do tego, bo nic bez Niego uczynić nie możemy. Zatem nowonarodzenie, o którym naucza Jezus Nikodema, to chrzest w wodzie i narodzenie z ducha. Jeśli bowiem jesteś obmyty w śmierci Zbawiciela Jego krwi, stajesz się święty, bo święty Duch może zamieszkać tylko w czymś świętym i nieskalanym.
Jezus umarł jako ty. Obrazem tego jest twój chrzest w Jego śmierć. To w taki sposób Jezus rozprawia się z twoim starym, grzesznym ciałem. Jest to nieodwracalny proces. Chrzest to droga jednokierunkowa. Cieniem nowonarodzenia i chrztu w Starym Testamencie jest przejście przez Morze Czerwone, gdy Bóg wybawił Izrael z ręki Faraona, a w chrzcie wybawia cię z ręki szatana. Jak nikt z trzech milionów Izraelitów nie cofnął się, nie powrócił nawet okrężną drogą z powrotem do Egiptu, tak ty nie możesz utracić zbawienia, bo otrzymałeś je z łaski. To nie ty wybrałeś Boga, ale On wybrał ciebie. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali. I ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki. I nikt, nawet ty, nie wydrze ich z ręki mojej. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy nad wszystkich. I nikt, również ty, nie może wydrzeć ich z ręki Ojca. Jesteś wszczepiony w Chrystusa, w prawdziwy krzak winny. Jesteś świętą latoroślą, wszczepioną w święty korzeń. Jeśli jesteś częścią krzewu winnego, nie przynosisz już swoich, ale Jego owoce. Jesteś świętym krzewem, jesteś dobrym drzewem. Twoje owoce są dobre, twoje owoce są święte. Bo nie żyjesz już ty, ale już na zawsze żyje w tobie Chrystus, który nigdy cię nie zostawi i nigdy cię nie opuści. Boimy się łaski, boimy się ją przełknąć, boimy się, że gdy siądziemy, by ją jeść i pić, to potem wstaniemy, by bawić się i grzeszyć. Bardziej logiczny i wychowawczy wydaje się nam być stary mąż, prawo. Dorastamy w poznaniu dobra i zła, przekroczenia zakazu i konsekwencji kary. To jest nasza uzasadniona droga samodyscypliny. Żyjemy w toksycznym związku przez całe swoje życie z mężem, który wymaga, wytyka, żąda, potępia, bije i dyscyplinuje karami. Z jednej strony jesteśmy zmęczeni tą relacją, ale z drugiej strony nie uświadamiamy sobie, że jesteśmy od niej uzależnieni. To toksyczny związek. Pewnego dnia poznajemy mężczyznę, który uwielbia nas takimi, jakimi jesteśmy. Niczego od nas nie wymaga, nie wytyka nam żadnych błędów i nigdy nas nie potępia. Co więcej, widzi nas tak i mówi o nas tak, jak my chcielibyśmy siebie widzieć i postrzegać. Nawet zaczynamy dorastać do wypowiadanych nad nami słów. Odpadają od nas jakieś uzależnienia, złe nawyki i przyzwyczajenia. Ale jednak coś nam mówi, że coś tu jest nie tak. Coś nam w tym wszystkim nie pasuje, bo przecież my tacy nie jesteśmy. Coś nie tak jest z tym facetem, on chyba jest ślepy. Przecież my się tak wcale nie widzimy, jak on nas widzi.
Więc wracamy do uzasadnionej, logicznej relacji ze starym chłopem, by tam dostać znowu solidną dawkę wychowania, srogiej samodyscypliny i gdy jej zażyjemy, zaczynamy się starać z całych sił zmienić siebie. Po czym przychodzimy znowu do tego, który nas uwielbia i w którego towarzystwie czujemy się tak bezpiecznie i cudownie, że wydaje się nam to zupełnie niemożliwe i nielogiczne. Bo przecież patrzymy w lustro i widzimy coś zupełnie innego niż on. Ale on mówi, nie, nie, zaufaj mi, ty naprawdę tak wyglądasz. I daje ci lustro, byś się w nim przeglądał. Dopóki będziemy mieć dwóch panów, dwóch mężów, dopóki będziemy mieszać stare z nowym, prawo z łaską, będziemy żyć w toksycznych relacjach i totalnym zamieszaniu. Musisz zrezygnować ze zrozumiałej logiki, z samodyscypliny i pozwolić umrzeć staremu panu, a złożyć absolutnie i całkowicie zaufanie w nowym mężu, w to, co o tobie mówi, co o tobie myśli i jak cię widzi. Żeby zrozumieć list do Rzymian, musisz wiedzieć, który werset dotyczy nowego ciebie, a który odnosi się do przeszłej natury. Żeby zrozumieć list do Rzymian, musisz zrozumieć, kiedy Paweł zwraca się do osoby, która jest nowonarodzona, a kiedy zwraca się do osoby, która jest jeszcze starym człowiekiem. Jeśli patrzysz na naturę człowieka przed i po nowonarodzeniu, musisz sobie uświadomić, zrozumieć i ugruntować kilka podstawowych kwestii. Przed krzyżem, przed nowonarodzeniem byłeś pod zakonem. Po przejściu przez chrzest jesteś pod łaską. Przed krzyżem, przed przyjęciem Jezusa chodziłeś w grzechu. Po przejściu przez krzyż chodzisz już tylko w sprawiedliwości. Przed krzyżem, przed nowonarodzeniem byłeś pod panowaniem śmierci. Po przejściu przez krzyż masz życie i to obfitujące już teraz, a potem życie wieczne. Przed krzyżem, przed chrztem chodziłeś w ciele. Po przejściu przez śmierć Jezusa chodzisz już tylko w duchu. Przed krzyżem, przed nowonarodzeniem chodziłeś w ciemności. Po przejściu przez krzyż chodzisz już tylko w światłości.
Cóż więc powiemy? Czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Przenigdy. Jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy? Czyż nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Wiedząc to, że nasz stary człowiek został wespół z Nim ukrzyżowany, aby grzeszne ciało zostało unicestwione, byśmy już nadal nie służyli grzechowi. Kto bowiem umarł, uwolniony jest od grzechu. Jeśli tedy umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że też z Nim żyć będziemy. Wiedząc, że z martwych wzbudzony Chrystus już nie umiera, śmierć nad Nim już nie panuje. Umarłszy bowiem dla grzechu, raz na zawsze umarł, a żyjąc, żyje dla Boga. Podobnie i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, a żyjących dla Boga w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Albowiem grzech nad wami panować nie będzie, bo nie jesteście pod zakonem, lecz pod łaską. A uwolnieni od grzechu oddaliście się w niewolę sprawiedliwości. Gdy bowiem byliście sługami grzechu, byliście dalecy od sprawiedliwości. Jakiż więc mieliście wtedy pożytek? Taki, którego się teraz wstydzicie, a końcem tego jest śmierć. Teraz zaś, wyzwoleni od grzechu, a oddani w służbę Bogu, macie pożytek w poświęceniu, a za cel żywot wieczny. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Czyż nie wiecie, bracia moi, mówię przecież do tych, którzy zakon znają, że zakon panuje nad człowiekiem, dopóki on żyje? Albowiem zamężna kobieta za życia męża jest z nim związana prawem. Ale gdy mąż umrze, wolna jest od związku prawnego z mężem. A zatem, jeśli za życia męża przystanie do innego mężczyzny, będzie nazwana cudzołożnicą.
Jeśli by jednak mąż zmarł, wolna jest od przepisów prawa i nie jest cudzołożnicą, gdy zostanie żoną drugiego męża. Przeto, bracia moi, i wy umarliście dla zakonu przez ciało Chrystusowe, by należeć do innego, do tego, który został wzbudzony z martwych, abyśmy owoc wydawali dla Boga. Albowiem gdy byliśmy w ciele, grzeszne namiętności rozbudzone przez zakon były czynne w członkach naszych, aby rodzić owoce śmierci. Lecz teraz zostaliśmy uwolnieni od zakonu, gdy umarliśmy temu, przez co byliśmy opanowani, tak iż służymy w nowości ducha, a nie według przestarzałej litery. Cała reszta rozdziału siódmego jest opisem starego człowieka, opisem zmagania, jakie Paweł miał w starym, grzesznym ciele. Nie rozeznaję się w tym, co czynię, gdyż nie to czynię, co chcę, ale czego nienawidzę, to czynię. Nie czynię dobrego, które chcę, tylko złe, którego nie chcę, to czynię. Pod łaską jest chcenie i wykonanie. Pod prawem jest chcenie i frustracja. Rozdział siódmy jest charakterystyką chcenia i frustracji z powodu braku wykonania niewykonalnego prawa, które zwracało się przeciwko tobie ze swoimi wymaganiami. Rozdział siódmy jest ostatnim rzutem oka na starego Adama w nas, pożegnaniu nędznego człowieka i znalezieniu wybawienia w zanurzeniu się w śmierci Chrystusa. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, bo zakon ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. Albowiem czego zakon nie mógł dokonać, w czym był słaby z powodu ciała, tego dokonał Bóg przez zesłanie Syna swego w postaci grzesznego ciała, ofiarując je za grzech, potępił grzech w ciele. Aby słuszne żądania zakonu wykonały się na nas, którzy nie według ciała postępujemy, lecz według ducha. Bo ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne, a ci, którzy żyją według ducha, o tym, co duchowe. Albowiem zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Dlatego zamysł ciała jest wrogi Bogu, nie poddaje się bowiem zakonowi Bożemu, bo też nie może. Ci zaś, którzy są w ciele, Bogu podobać się nie mogą. Ale wy nie jesteście w ciele, lecz w duchu, jeśli tylko Duch Boży mieszka w was. Jeśli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten nie jest Jego. Tak więc, bracia, jesteśmy dłużnikami nie ciała, aby żyć według ciała. Jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie, ale jeśli duchem sprawy ciała umartwiacie, żyć będziecie. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Wszak nie wzięliście ducha niewoli, by znowu ulegać bojaźni, lecz wzięliście ducha synostwa, w którym wołamy Abba, Ojcze. Ten to duch świadczy wespół z duchem naszym, że dziećmi Bożymi jesteśmy, a jeśli dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Bożymi, a współdziedzicami Chrystusa. Jeśli tylko razem z Nim cierpimy, abyśmy także razem z Nim uwielbieni byli. Bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby stali się podobni do obrazu Syna Jego, a On, żeby był pierworodnym pośród wielu braci. A których przeznaczył, tych i powołał, a których powołał, tych i usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Cóż wtedy powiemy? Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z Nim darować nam wszystkiego. Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, więcej zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież wstawia się za nami. Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czy utrapienie? Czy ucisk? Czy prześladowanie? Czy głód? Czy nagość? Czy niebezpieczeństwo? Czy miecz? Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie, również Ty sam, nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
This is my beloved Son, in whom I am well pleased.